Witajcie w kolejnym filmie na kanale Perfumerii pachnidełko kropka p l. A dzisiaj porozmawiamy sobie o perfumach od Dolce and Gabbana. Mimo tego, że marka ta już od bardzo dawna nie zaskoczyła nas żadnym nowym zapachem, to jednak zawsze z niecierpliwością czekamy na kolejne wersje kultowych już zapachów, takich jak Light Blue, Dolce czy też właśnie The One. Pierwsza wersja tego zapachu powstała w dwa tysiące szóstym roku i przez te trzynaście lat doczekała się wielu ciekawych odsłon. Jedną z nich jest ta tegoroczna, czyli The Only One two. Em, nazwa jest dość myląca i przewrotna, bo czy coś, co jest jedyne, może mieć swoje wersje odsłony? Ale już zostawiając może kwestię nazwy, sam zapach podbił nasze serca. Wiele osób sięgnęło po ten zapach na skutek bardzo sprytnych działań marketingowych marki Dolce and Gabbana, em, która do promocji tego zapachu wybrała mm, aktorkę bardzo popularnego serialu Gra o Tron, Emilię Clarke. Em, myślę, że innych skusił natomiast ten przepiękny bordowy flakon, który jest obietnicą niesamowitych doznań zapachowych. The Only One two ma taki skład, który może wprowadzać w błąd. W składzie znajdziemy kawę, która kojarzona jest z nutą przewodnią, jednak w tym zapachu jest ona wyczuwalna, ale tylko w tle. Em, najważniejszymi, e, składnikami całej kompozycji są zdecydowanie, e, owoce połączone z różą i to wszystko na takiej kremowo-paczulowej bazie. Em, sam zapach jest słodki, otulający, ale zdecydowanie nie jest przesłodzony. Owoce w otwarciu są soczyste, ale także momentami są kwaśne. A, e, kwiaty, mm, są przełamane drzewnymi akordami. A cały ten zapach utrzymany jest w klimacie, mm, cenionym przez wiele kobiet, czyli w klimacie zapachów gourmand. Dolce and Gabbana The Only One two przepięknie układa się na skórze i zachwyca trwałością. Bez problemu utrzymuje się na skórze nawet do kilkunastu godzin, co pozwala na, e, zachwycanie się tym zapachem w każdym etapie jego rozwoju. A co ciekawe, na każdej skórze układa się, mm, końcówka tego zapachu układa się troszeczkę inaczej. U niektórych bardziej wyczuwalne są takie waniliowe nuty, u niektórych, e, znowu akordy drzewne. Jestem bardzo ciekawa, jak na Waszej skórze układa się ten zapach. Dajcie nam znać w komentarzach, co sądzicie o całej serii The One od Dolce and Gabbana. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Do zobaczenia w kolejnych. Pa!